Już wszyscy, jak tu jesteście w tym pięknym mieście, spotkamy się tutaj na plaży.
Nadaję tobie imię. Błyskotka, płyń błyskotko, płyń. Nadaję ci imię Nemo, płyń i sław imię szczecińskiego przedszkolaka. I buziaka drugiego. Kto chce buziaka na niebie?
Jeziora, tak? Możesz pomyśl sobie jakieś imię dla rybki, dwie, dwie rączki i do wody.
Oj, pan kamerzysta jest, pięknie będzie.
I do wody. I zobacz, jak
Bardzo. Nadaję tobie imię Nemo i płyń i sław imię szczecińskiego.
Słuchajcie, ale jakby to było, tak, wszyscy...
Proszę, no nadaję tobie imię Sixa. No i hop, Sixa, do wody, płyń.
Aha.
Ale popłynęła i piękna parka. On złota i srebrna. Płyńcie, złota i srebrna i sławcie imię.
Tam pan ratownik pokazuje, jak się rzuca kołem ratunkowym, potem jak się takie koło rzucać dziwny czar. Ech, z morzem.
A patrz, a ja, a ja bym proponował wam, żebyście zrobili tak. Bierzesz taką rybkę, nie wolno jej się bać.
To wspólnie z panią możemy pójść sprawdzić, jaka jest woda.
Aby wąchać, co się dzieje w tej naszej wodzie, żeby znaleźć pokarm, żeby... Ostatnie pytanie. Powiedzcie mi, czy trzeba jeść ryby, czy nie? Ryby, ryby są zdrowe, czy nie? Nie macie. Żadnej? To ja bardzo dziękuję. Wszystkie dzieci zapraszam do wędkowania. Zachęcam, żeby
No ale ratownik jest na miejscu. Jest to doświadczony ratownik, licencjonowany.